Cześć, witam na kanale Infouprawa. W tym filmie o tym, czego nie sadzić obok siebie, a co sadzić. Pozytywne i negatywne sąsiedztwo. Niektórzy już rozplanowali swoje grządki, ale wielu nie, no i warto o tym jak co roku przypomnieć. Dodam też tutaj kilka nowych informacji. Zobaczcie sobie też choćby warzywa przez niektórych uważane za negatywne sąsiedztwo, które specjalnie uprawiałem obok siebie. Między innymi, żeby wam właśnie pokazać, że jednak tak nie jest. Posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam dwie książki o uprawie warzyw, jak również kalendarz. Teraz są dobre promocje na zestawy. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Na początek kilka informacji, a potem podam całe sąsiedztwo. W moim sąsiedztwie nie ma tego, że pomidor i papryka działają na siebie negatywnie. Nie ma tego, że też pomidor i ogórek tak na siebie działają, bo według mnie to zwykle jest nieprawda. Te warzywa są wobec siebie neutralne, jeżeli tylko nie będziemy ich uprawiali tak, że no jedno będzie zasłaniało drugie. I tak jest z wieloma warzywami, że uprawiamy je po prostu tak, żeby nie zasłaniały siebie nawzajem, czy też jedno nie zasłaniało drugiego. Czyli tutaj widzicie pomidor karłowy obok papryki. Te warzywa urosły no świetnie, bardzo dobrze zaplonowały, papryka nie chorowała, a pomidor później zachorował, ale i tak późno. I to był świetny sezon. Kiedyś też miałem ogórki puszczone po górze, no i w tym samym tunelu były pomidory wysoko rosnące, ale były one ustawione tak, żeby siebie zbytnio nie zasłaniały i uprawa się bardzo dobrze udała. Te warzywa chorują na różne choroby, co warto podkreślić, no zwykle są to różne choroby. I wiecie, pomidor padnie, a papryka rośnie pięknie, ogórek padnie, a pomidor rośnie obok świetnie. Tak często jest. Bardzo ważne jest to, żeby podkreślić, że większość warzyw nie działa na siebie ani pozytywnie, ani negatywnie. Są jednak takie warzywa, które jak rosną obok siebie, no to chronią siebie w jakimś stopniu przed szkodnikami. Tak jest na przykład z marchewką i z cebulą, które lubię właśnie z tego względu uprawiać obok siebie. One co prawda nie chronią siebie w 100%, bo to też nie jest prawda, no ale ze sporym prawdopodobieństwem tych różnych szkodników, tych robaczków różnych będzie mniej. No i mam też częste pytania o negatywne sąsiedztwo, bo takie też jest. I tutaj jest różnie, ale często jest tak, że wystarczy warzywo dać trochę dalej, no ja często daję między warzywami, które są negatywnym sąsiedztwem, no to daję, wiecie, tak ze 2-3 rzędy innych warzyw i zwykle uprawa idzie bardzo dobrze, ale to już by trzeba było na to spojrzeć indywidualnie. Więc odpowiednio szeroki rozstaw może sprawić, że niektóre sąsiedztwa nie będą miały znaczenia. I napiszcie, jak to jest u Was, no, które warzywa według Waszych obserwacji działają na siebie pozytywnie, a które negatywnie. Ja tutaj podaję swoje, jak to jest u mnie. Bób, dobre sąsiedztwo. Brokuł, jarmuż, kalarepa, kukurydza, ogórek, pasternak, ziemniak. Złe sąsiedztwo, pomidor. Brokuł, dobre sąsiedztwo. Bób, koper ogrodowy, seler. Negatywnego sąsiedztwa nie ma, a przynajmniej ja nie znam. Burak ćwikłowy, dobre sąsiedztwo. Cebula, czosnek, groch, kalafior, kalarepa, kapusta pekińska, ogórek, rzodkiew, sałata. Złe sąsiedztwo, szpinak. Ja lubię sobie dać na przykład obok siebie cebulę, czosnek, bo to też dosyć małe rośnie, też na przykład sałatę. Cebula, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cukinia, marchew, ogórek, pasternak, pietruszka, pomidor, por, truskawka, sałata. Złe sąsiedztwo, fasola. No ja tutaj obok cebuli właśnie bardzo lubię na przykład marchewkę, Buraczki też, pora, lubię dać obok, to jest według mnie bardzo fajnie, to one na siebie działają. I dalej chrzan, dobre sąsiedztwo, ziemniak. Negatywnego nie ma, więc jak nie ma, to po prostu nie mówię. Cukinia, dobre sąsiedztwo, cebula, kukurydza, słonecznik. Czosnek, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, ogórek, pietruszka, pomidor, truskawka. Złe sąsiedztwo, fasola. Czosnek jest bardzo dobry właśnie, żeby dać choćby obok truskawek, to naprawdę świetnie działa na truskawki. Też obok innych właśnie warzyw też dosyć dobrze właśnie na nie działa. Działa czy tam chroni. Dynia, dobre sąsiedztwo, fasola, kukurydza. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Fasola, dobre sąsiedztwo, dynia, kalarepa, kukurydza, ogórek, rzodkiew, rzodkiewka, szpinak, ziemniak. Złe sąsiedztwo, cebula, czosnek, fenkuł, por, szczypiorek. No i teraz fenkuł, czyli ten koper włoski, on ma złe sąsiedztwo i to jest fasola oraz koper ogrodowy. Groch, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, ogórek, rzodkiewka. Złe sąsiedztwo, szczypiorek. Jarmuż, dobre sąsiedztwo, bób. Kabaczek, dobre sąsiedztwo, kukurydza. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Kalafior, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, koper ogrodowy, ogórek, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kalarepa i tutaj sobie jest dosyć podobnie, ale jednak troszeczkę więcej warzyw. Dobre sąsiedztwo, bób, burak ćwikłowy, fasola, koper ogrodowy, ogórek, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kapusta, dobre sąsiedztwo, koper ogrodowy, ogórek, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kapusta pekińska, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, ogórek, sałata, seler. Koper ogrodowy, dobre sąsiedztwo, brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, ogórek. Złe sąsiedztwo, fenkuł. Swoją drogą wam wspomnę tutaj o takiej sytuacji, w której osoba, która zawodowo zajmuje się produkcją rozsad warzyw, to ona sieje włącznie z ogórkami koperek, bo ten koperek wpływa na ogórki gruntowe bardzo dobrze. Te ogórki lepiej się rozwijały, co było dla mnie zaskoczeniem kiedyś, no ale to naprawdę coś niesamowitego. Ja sieję ogórki same, ale jak macie problem właśnie z produkcją rozsady ogórka, że źle wam wychodzi, to spróbujcie sobie właśnie wysiać koper. Ten koper zadziała pozytywnie na ogórki. Obok siebie wiecie kilka nasion. Kukurydza, dobre sąsiedztwo, bób, cukinia, dynia, fasola, kabaczek, ogórek. Marchew, dobre sąsiedztwo, cebula, por, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, sałata, skorzonera, szczypiorek. Złe sąsiedztwo, kalafior, kalarepa, kapusta. No marchewkę też lubię właśnie, a ja lubię takie połączenie, że tutaj cebula, por, sałata właśnie, marchewka. To są fajne warzywa, buraki. No ale teraz dalej ogórek, dobre sąsiedztwo, bazylia, bób, burak ćwikłowy, cebula, czosnek, fasola, groch, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, koper ogrodowy, kukurydza, sałata, seler, słonecznik. Złe sąsiedztwo, ziemniak. I tutaj w przypadku ogórka, no jak widać, bardzo dużo jest tego dobrego sąsiedztwa. Oczywiście zawsze warto zastosować dobry rozstaw, odpowiedni rozstaw między rzędami, tak żeby te ogóreczki nie zasłaniały w jakimś stopniu tych innych upraw lub tak robić, żeby wiecie, żeby te pędy nakierować, żeby one były obok, a nie wchodziły na uprawy inne.
No i teraz pasternak, dobre sąsiedztwo, bób, cebula, rzodkiewka. Pietruszka, dobre sąsiedztwo, cebula, czosnek, pomidor, rzodkiewka. Pomidor, dobre sąsiedztwo, bazylia, cebula, czosnek, pietruszka, por, rzodkiew, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, burak, ziemniak. Ja już Wam pokazywałem choćby w zeszłym roku zły wpływ ziemniaka na pomidora, gdy ten ziemniak pierwszy zachorował, to pomidory, które były obok, to bardzo szybko też zachorowały. Dalej już tak nie, ale to oczywiście i tak jest spore prawdopodobieństwo, że jak macie dalej, to i tak zachorują, więc tutaj no nie polecam tak, żeby te ziemniaki były jakoś blisko tych pomidorów, nawet jak jest to przedzielone kilkoma rzędami innych warzyw, tylko żeby one były jak najdalej. Por, dobre sąsiedztwo, cebula, marchew, pomidor, rzepa, rzodkiewka, sałata, seler, złe sąsiedztwo, fasola. Lubię sobie właśnie pora uprawiać, choćby właśnie tą cebulę, marchewkę, selera też lubię sobie obok dać pora, to świetnie działa. Rzepa, dobre sąsiedztwo, marchew, por, rzodkiewka, seler, ziemniak. Rzodkiew, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, fasola, marchew, pomidor, sałata, szpinak. Rzodkiewka, dobre sąsiedztwo, fasola, groch, marchew, pasternak, pietruszka, por, rzepa, sałata, szpinak. Tu rzodkiewka jest bardzo elastyczna, można ją uprawiać dosyć blisko też innych warzyw, w miarę blisko, w sensie, że ona bardzo szybko zaplonuje, no i te warzywa sobie będą dalej rosły, czy też rozwijały się na przykład pędy, a tych rzodkiewek już nie będzie, więc fajnie sobie właśnie taką rzodkiewkę wysiać. Sałata, dobre sąsiedztwo i tutaj też jest dużo. Burak, cebula, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, marchew, ogórek, pomidor, por, rzodkiew, rzodkiewka. Złe sąsiedztwo, seler. Ale tutaj wiecie, ja daję sobie kilka warzyw między tymi i jest bardzo dobrze. No i teraz seler, dobre sąsiedztwo. Brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, ogórek, pomidor, por, rzepa, szpinak. A złe sąsiedztwo, sałata. Skorzonera, dobre sąsiedztwo, marchew. Słonecznik jadalny, dobre sąsiedztwo, cukinia, ogórek. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Szczypiorek, dobre sąsiedztwo, marchew. Złe sąsiedztwo, fasola i groch. Szpinak, dobre sąsiedztwo, fasola, rzodkiew, rzodkiewka, seler, ziemniak. Złe sąsiedztwo, burak. I na koniec jeszcze ziemniaki. Dobre sąsiedztwo to jest bób, chrzan, fasola, rzepa i szpinak, a złe sąsiedztwo to jest dynia, kabaczek, ogórek, pomidor i słonecznik. No i tak to wygląda wszystko według mnie. No polecam sobie oczywiście samemu sprawdzić, jak to u Was wygląda. Wiecie, nie ufać w 100% temu, co jest napisane w internecie, czy też nawet tutaj, co powiedziałem, po prostu sprawdźcie sobie samemu. I też powiem Wam tak, tutaj jest część warzyw, bo oczywiście tych warzyw załóżmy mamy 100 różnych. Ja mam książkę o uprawie 64. No i tutaj chodzi o to, że nie wymieniłem wszystkich, bo dla większości to po prostu są sąsiedztwa neutralne. Więc polecam sobie patrzeć przy planowaniu naszych grządek na sąsiedztwo, to jest według mnie jeszcze ważniejsze niż płodozmian, że wiecie, jak obok tego warzywa będzie coś, co rośnie dobrze z nim, dobrze współgra, no to to może wpłynąć w jakimś stopniu na te plonowanie. Oczywiście to nie będzie tak, że to będzie ogromny wpływ na to, ale w jakimś stopniu tu chodzi właśnie o to, że Kroczek po kroczku. Tutaj taka pielęgnacja, tutaj taka, tutaj dobre sąsiedztwo, dobra gleba i tak dalej. Wszystko łącznie wpływa na to, że dobrze warzywa właśnie rosną, czy też źle. No i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Tutaj powiem tylko, że sąsiedztwo warzyw jest umieszczone też w moich książkach, ale ja tutaj chcę Wam też to pokazać, tak jak zresztą co roku, bo uważam, że wiedza, no mimo tego, że można sobie taką książkę kupić, ale też powinna być darmowa. Dziękuję za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.